Siema ludziska. Dzisiaj wsiadłem do kampera, mówię, bo tyle tych rzeczy już naprzychodziło, pozamawialiśmy. Mówię, no trzeba się w końcu za niego wziąć. I postanowiłem dzisiaj, że dzisiaj się zajmiemy ogrzewaniem wewnętrznym, tak zwanym w cudzysłowie, we, czy w cudzysłowie, czy w, w nawiasie. Nieważne, jak tam jakiś miodek jest, niech mnie poprawi. Ogrzewaniem, bo nie zawsze piękne lato mamy. A fajnie by było sobie na jesień, na wiosnę pojechać gdzieś kamperkiem, przespać, żeby tu było cieplutko w środku. Ten samochód tutaj ma webasto, oryginalne webasto, no ale to jest webasto yy, grzanie silnika. Tutaj miał kiedyś jakieś tam ogrzewanie, ale to wiecie, lata dziewięćdziesiąte, wiecie jak to wszystko wyglądało. Także zakładamy mu nową chińszczyznę. Tutaj mamy. Kupiłem tam coś lepszego firmy Fevor. I pokażę Ci, co to przyszło. Jeżeli nie wiesz, nie zakładałeś nigdy, to postaram się tak zrobić mniej więcej krok po kroku, jak my to będziemy robić. Najpierw to wszystko rozpakujemy. O! He, nawet instrukcja obsługi. Zala, zasada. Prawdziwy mężczyzna nigdy nie czyta instrukcji obsługi przed budową czegokolwiek. Potem dopiero jak coś spieprzy, to zagląda tam, ale nie wcześniej. Baniak na ropę. Tego nie będziemy potrzebować w naszym przypadku, ponieważ ten samochód jest na ropę. To jest dieselek. Także nie będziemy zakładali tego, no bo gdzie? Gdzie ja coś takiego wielkiego założę? Co? Tu go założę? Nie wiem, tu. Tu wmontuję. Nie, na to nie ma miejsca. Także ten baniaczek, on tam ma pewnie takie te, te przyłącza. O, te wszystkie takie wentylki, nie wentylki, śrubki, pierdoły. Tego nie będziemy potrzebowali. Będziemy podłączali pod bak. Jakoś tam się wiercimy. Najważniejsze w całym ogrzewaniu jest to coś. No, komputerek. Wiecie co? To jest wszystko w standardzie. Wszystkie są takie same. Jakiej w sumie firmy byś nie kupił. Wszystko podejrzewam, że robi jedna albo dwie fabryki w Chinach to samo. No nie wiem, jakieś takie lepsze uczucie mam, bo kupiłem firmę Fevor. No fakt, że ładnie wygląda też. Mamy dodatki białe tutaj, także będzie ładnie wyglądać. Chociaż jego nie będzie widać, ale przy sprzedaży auta mamy porządne ogrzewanie. Nie jakieś tam, jakieś tam. Tak, taką ciemnotę można klientowi wcisnąć. Dobra, to do widzenia.
Rura wydechowa. Blacha, w którą będzie rura wydechowa wchodziła. Opla. I tu mamy trochę skarbu. Do rury wydechowej rozdzielnik, aby powietrze w różnych kierunkach mogło dmuchać. Filtr, który będzie pod samochodem, który, przez którego będziemy zaciągać powietrze. Nie wiem, czy się rozkręca, czy... To nawet nie jest filtr, tylko dziurki zwykłe. Żeby tam piachu nie zassało. Takie tutaj, żeby po prostu można było kierunek ustalić, w którym kierunku ma nam powietrze dmuchać. To się tam zakłada na rurę, która tu jest. Teraz nie będziemy rury rozciągać, ale ona tam jest dosyć długa. Aluminiowa taka rura. To jest rura do powietrza, do tego. Ja to wszystko wiem, bo już to robiłem raz dwadzieścia razy takie ten. Wężyk do paliwa. Pompa paliwowa. Ciekawostka, pompa paliwowa tutaj to nie jest pompa z silniczkiem w środku, tylko elektromagnesem. I ona robi takie tyk, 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 tyk. Strasznie wkurzające, jak się śpi. Będziemy coś na ten temat robić, także na pewno będzie jakiś odcinek o tym, jak zrobić, żeby taka pompa była cicha. Najlepszym sposobem, od razu wam mówię, jest dać sobie radio głośno. To? Co to jest? To jest do tego naszego baniaka e, wężyk. Nie będziemy go potrzebować. Wiązka. No i tu całe różne trytytki, śrubki. Te wszystkie inne, to czarne na przykład to jest uchwyt na pompę paliwową. Wszystko to samo. Także czy to jest firma Fevor, czy to nie jest firma Fevor, powiem wam, że żadnej niespodzianki tutaj nie miałem. Nie mam. Absolutnie nie. I teraz idziemy zrobić coś pożytecznego. Damy sąsiadowi baniak. W prezencie dziesięć litrów. No, idzie, będziemy po niemiecku gadać, uwaga. Willst du ein Geschenk von mir haben? Kanister. Weil ich äh, anschließe mich direkt an den Tank. Ist besser. Weil sonst haben wir keinen Platz für sowas.
Hm, wo schließt du an?
Direkt an den Tank. Ja, ja, bin schon dabei.
Ach so.
Ja, weil sonst ist ja Kacke.
Dann tankt man Diesel und Wasser in einen Tank.
Ja.
Da machst du wieder T-Stück rein.
Nee, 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 das ist nur äh, Ding, Dieselkanister.
Äh, Wasserkanister habe ich auch schon, Waschbecken, alles schon da. Aber es war das. Willst du haben? Ich brauche das nicht. Ich habe noch eine. Als, äh, da kannst du, weißt du, aufhängen. Im Auto gibt es ja hier seine Dings. Als Wasser, als, keine Ahnung. Nein, ich verstecke das. Falls brauchst du, hast du im Hin...
Schmeiß in den Sprinter rein.
Hast du, nee, hast du im Hinterkopf, ich habe zwei Stück davon.
Vielleicht. Wie viel Liter? Wie viel Liter?
Zehn.
Zehn ist ganz gut, ja.
Ja. Aber es ist zu, zu groß hier.
Ja.
Habe ich was Vernünftiges von Favor gekauft. Aber alle gleiche.
Ich dachte, du brauchst Wasser für Händewaschen, für, für hier, hier drin.
Habe ich.
Und dann nimmst du alle einen Tank Diesel.
Ja. Ja.
Diesel schwimmt ja oben.
Hm.
Also machst du unten für Wasser und oben für Motor Diesel.
Hatte mein Schwager so gedacht, gemacht. Hat er eine äh, Ducato Camper getankt in Italien. Idiot, der hat eine Tankstelle, weißt du? Und der macht so, so, solche Scheiße.
Mit Wasser.
Ne, hat er alte Kanister gehabt. Hat er voll gemacht, weißt du, und danach Dings. Aber äh, ehrlich, ich habe da, weißt du, auf die Kraftstoffpumpe habe ich das aufgemacht, die mhm. Clips, bisschen gepumpt, Wasser war oben, weg, tschack, läuft, ja.
Ja. Und dann geht's. Ja, ja. Das ist Glück, ne?
Oh, oh, oh.
Also wenn du jetzt schnell fährst, dann haut er das ja auch durch. Dann macht er ein paar Mal und dann fährt er wieder weiter.
Ja, ja.
Aber im Leerlauf, dann mal blub ist aus und dann springt er nicht wieder.
Aber ich will auch nicht aufge aufgeben, weißt du, weil äh, sonst kriege ich Wohnwagen nicht und wir wollten schon eine Reise durch die Italien machen. Umsonst.
Ja, dann.
<laughs>
<laughs> Verstehe.
Ja, kann man verstehen, ne? <laughs>
Deine Frau hat schön sauber gemacht hier.
Ja.
Ganz toll.
Äh, kannst du deine Schippe wieder verstecken.
Ja.
Sonst klaut jemand. Äh, mit den mit den Dings, morgen oder übermorgen, ich schaff das. Ich warte auf die Aufhängung, weißt du, auf die Feder und so weiter. Ne, aber die kann man trotzdem, guck mal nach vorne jetzt fahren, ne? Obwohl die Idioten bestimmt kommen wieder mit den Reifen, ne?
Ja, ja. Kommt wieder, na klar.
Ein bisschen Platz, die brauchen auch, ne?
Ja, ja.
Weil ich glaube, die zahlen auch, ne?
Ja, lass ihn ruhig den Platz.
<laughs> Dobra, sorry, trochę tamtego to się wszystko wytnie, przewinie i tak dalej. E, także, idę na zewnątrz, pokażę wam, gdzie to będziemy montować, jak to będziemy montować. Zobaczcie, tutaj mamy nasz tank. Ja już sobie tutaj klapkę rozebrałem, żeby mi tutaj nie przeszkadzała. I to jest takie luźne. I tam sobie przewiercę w tym plasticzku. Może od tej strony, o, tam przewiercę sobie i tam pójdzie wężyk. Wężyk pójdzie wewnątrz. I ten problem. Dzisiaj to na pewno tego nie będę robił, bo to jest prowizorycznie będzie. Ale zobaczcie, ten wąż tutaj wchodzi do baku. Z tym, że zobaczcie, normalnie jest wąż zawsze troszkę wyżej, a tu jest na dnie baku.
Także jeżeli ja włożę wężyka, żeby sobie tutaj leżał na ziemi, to potem ogrzewanie będzie mi chodziło i może się zdarzyć tak, że zużyję całe paliwo i potem samochód nie będzie mógł wystartować, odpalić. A ja tego nie chcę. Także na razie mamy tam pół baku paliwa, ja sobie to wyjeżdżę, potem sobie po prostu tą tutaj obejmę, ściągnę i ten wężyk przerobię tak, żeby on był gdzieś tak z tyle od dna baku. I wtedy wiem, że po prostu przestanie mi działać ogrzewanie, bo nie będzie paliwa, ale będę mógł zawsze odpalić samochód, bo będę miał resztkę paliwa w baku. To jest bardzo ważne. Nie zapominajcie o takich rzeczach, bo możecie sobie zaparkować gdzieś na jakimś dzikim placu w górach czy gdzieś i potem nie odpalicie. Będzie trzeba ten drałować z karlistem do pierwszej stacji benzynowej, żeby zatankować. A to nie jest mądre. Także taka ciekawostka. I teraz, e, dobra, no bierzemy się zamierzenie, zawiercenie i tak dalej. Webasto będzie zamocowane gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje, z przodu, za siedzeniem. Dlaczego tutaj? Dlatego, że to musiałbym chyba, kurde, narysować. Zresztą nieważne, inaczej. Ponieważ webasto ma rurę wydechową, stąd wychodzi naprawdę gorące, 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 gorące spaliny. Także nie może takie potem dmuchać tam na rurę od baku, bo się stopi, ani na żaden inny plastik. Także według moich obliczeń będzie tutaj najlepiej webasto, gdzieś w tym miejscu w samochodzie. No ale tutaj i tak człowiek, tu mamy dojście do naszego baku. Także będzie ok. Także ja się bierę za wiercenie. Kolejnym etapem pracy jest wymierzenie sobie, gdzie nasze ogrzewanie ma się znajdować. To jest bardzo ważne. W sumie jedna z ważniejszych rzeczy. Do tego służy nam taka płyta. Ta płyta to jest ogólnie mocowanie naszego ogrzewania. I pamiętajcie, ta płyta nie może gdzieś tutaj, nie wiem, rama być, przewody hamulcowe, jakieś prądowe, czy jakieś coś. Także musicie sobie znaleźć, no każdy samochód ma inaczej. Ja znalazłem odpowiednie miejsce tutaj i nasze ogrzewanie będzie znajdowało się pod łóżkiem. Ja już sobie to zaznaczyłem. No i wiercę. Tam na górze mam izolację, będę musiał ją wyciąć, ale najpierw sobie tutaj przybiję gwoździem przez tą całą izolację, abym widział dokładnie, gdzie mam śruby, żebym za dużo tego nie wycinał.
I teraz zobaczcie, jak to wygląda. O, podświecimy jakoś tak. Nie chcę mi się kamery przestawić. Widzicie, tam mamy naszą płytkę, która przeszła przez nasze gwoździe. Oczywiście. Teraz by ktoś powiedział, mam to tam przy ścianie, czemu nie zrobiłem tego bardziej na środku? Ja bym chciał, ale muszę dostosować się do mojego podwozia, aby tam mi pasowała ta płytka. A tam jest na milimetry dosunione, dosunięte do e, jakiejś tam listwy bocznej, do progu i tak dalej. Inaczej się nie da. Także muszę się dostosować do tego, co mam pod spodem. To jest bardzo ważne. Kolejnym etapem pracy będzie wycięcie w podłodze. No i miejsca na tą naszą płytkę. Czyli trzeba tą izolację, tą podłogę trzeba wyciąć. To dziadostwo jest bardzo twarde i jest też bardzo, bardzo grube. A co za tym idzie? Nie będzie mi wystarczyło, nie starczy mi, jeżeli tylko wytnę sobie na płytkę. Mam nadzieję, że to widać, co ja tam mówię. Nie wystarczy, żebym wyciął sobie na płytkę, dlatego że... Opla! Zobaczcie, te rurki tutaj wychodzą na jakieś półtorej centymetra. Mniej więcej tyle, ile jest ta izolacja tutaj. Czyli, że miałbym bardzo duży problem, aby puścić to przez środek, by mi to wystawało, wszystko byłoby paskudnie. Dlatego w tej izolacji w podłodze muszę wyciąć taką dziurę, jak jest całe webasto, żeby ono mi głębiej weszło. No niestety, taka destrukcja musi być. Jakby się ktoś pytał, te wszystkie dziury tutaj, to są po uchwytach, po siedzeniach. Tam też jest jeden, jedna dziura. Także ja odznaczę to od płytki, webasto założę, odrysuję i czymś to będę musiał wyciąć. Teraz zobaczcie, moi mili. Wyciąłem całą dziurę, więcej niż powinienem, chociaż blaszkę miałem taką, tak jak wam mówiłem. I teraz muszę wyciąć taką, taki prostokąt tutaj pod spodem, abym miał gdzie przełożyć nasze rurki od webasto. Wymierzę, wytnę i jedziemy dalej. No i mamy to wycięte, zobaczcie. Tutaj przyjdzie nasza płytka, przykręcona na cztery śrubki. Takie paskudne drewno tam było, ale dobrze wykonane, trzeba powiedzieć. Dobrze Mercedes to wykonał, nie rdzewiało, ni nic. I teraz tak, jak to zabezpieczamy? Na pewno nie dajemy tam żadnej pianki, niczego, ponieważ by nam się to paliło. Tam będzie rura wydechowa, to będzie gorące. Ja tam dam, to jest cynk w sprayu do trzystu pięćdziesięciu stopni, z dwie, trzy warstwy.
Tak, z dwie, trzy warstwy. A na to wszystko potem przyjdzie lakier termiczny do sześćset pięćdziesięciu stopni. Tak, na wszelki wypadek. To musi być odporne na temperaturę. Tam nie można żadnej smoły dać, masy bitumicznej albo nic takiego, bo będzie śmierdziało nam cały czas w samochodzie. Nie będzie można było nawet spać przy tym smrodzie. Także pamiętajcie o tym. Dajemy lakiery odporne na temperaturę tutaj. To wszystko. Czekam, aż wyschnie, kładę mój lakier i widzimy się za chwileczkę. No i mamy to. Zobaczcie, jak to ładnie wyszło. Teraz przyjdzie sobie podkładkę, jeszcze zobaczyć, żeby się nie pomylić. Benzyna ma być od tej strony, dobrze. E, w tą. Ja dam swoje śruby, ponieważ panowie z Chin dali takie śruby, z których nie byłbym zadowolony, że się tak delikatnie wyrażę. No badziew po prostu dali. No i mamy to. Ładnie wszystko wygląda. No niestety, czego nie przewidziałem, chociaż widać gołym okiem, ta blacha tutaj jest ryflowana, zobaczcie. Musiałem uszczelnić tutaj te boki, te dziury silikonem odpornym na bardzo wysokie temperatury. Także to mamy, możemy montować webasto. To cudeńko nasze. Jest super, proszę pani. I proszę pana. Tak to będzie wyglądać. Świetnie. I teraz z boku łóżka, z boku łóżka tutaj będzie to wchodziło, pod łóżko, będzie zaciągało powietrze z pomieszczenia, a tutaj będzie wypychało to. I będzie cyrkulacja w koło samochodu. Skierujemy to, mamy tutaj taki kierunkowy wydmuch, skierujemy to i będzie sobie cyrkulowało po pomieszczeniu. A po drugie, wierzcie mi, to ogrzewanie w ciągu paru minut nagrzeje tego busa i to na, do bardzo wysokiej temperatury. Zaraz zresztą sobie przetestujemy to. Dobra, trzeba to jakoś umyć, bo podotykałem brudnymi rękami.
Nówka, funkiel nieśmigany. Idziemy kręcić od spodu. I co, mordeczki, mamy to. Ogrzewanko działa, proszę bardzo. Tutaj sobie pompuję. Wszystko oczywiście prowizorycznie na razie jest podłączone. Zobaczmy, ile daje. To jest z mocą teraz daje na trzy kreseczki, jest możliwość na sześć. H trzy jest temperatura sto stopni. Nawet więcej. Na połowę mocy. Wierzcie mi, oj, daje tutaj gorąco. Także podłączone. Jeszcze raz, jak to było podłączone do tego baku. Proszę bardzo. Tu jest taka specjalna uszczeleczka założona. Nie wiem, czy ją widać. Taki Zimmering. Tam jest włożony wężyk. Będziemy robili regulację, tak jak wcześniej powiedziałem, aby nam ta, to ogrzewanie nie zużyło całego paliwa, byśmy mogli samochód wystartować, ale to już kiedy indziej. Dzisiaj na to na pewno nie mam ochoty. Także ogrzewanie jest podłączone. I to będzie wszystko dzisiaj ode mnie. Aha! I zostało postanowione, tutaj tego Vito robimy na styl Landhaus styl, czyli taki styl wiejski. Jak nie wiecie, jaki to jest styl, to sobie zobaczcie u wujka Google. On tam wszystko wie, to wam powie. Macie jakieś pytania? Pytajcie się mnie w komentarzach, tam jest miejsce, żeby na to pisać. Dajcie wujkowi follow, poślijcie dalej. I to wszystko. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!